Siema, to jeden krzychu pięć. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak używać Painta. Tak, wchodzimy w start i wyszukujemy Paint. Jakby ktoś nie wiedział, to jeszcze w akcesoriach tu mamy. No, no to bierzemy na przykład. No, podstawowe to jest wylanie na całe, na przykład na czerwono. To, to jest taki kubełek. I tu mamy różne kolory, możemy sobie tak malować. Tu mamy taką gwiazdkę. Tu mamy, że rysujemy i to możemy ten obszar wyciąć. Widzicie? Nie. No może tu zamaluję jeszcze. Tu mamy, że kwadratowe możemy wycinać. Tu mamy gumkę. Jak naciśniemy na plus, to ona się, nam się powinna powiększyć, ale kontrol i plus. O. A tak ile chcemy tylko. O, to już pokazywałem. To to nawet sam nie wiem. A, to jest, że naciskamy i nam się bierze i wylewamy ten sam kolor. Demonstruję. Mm. O. Taki to o. Ale tu mogę zmienić kolor. A, dobra. Tu przybliżamy sobie. Chwila, mm. Tu mamy pędzel, rysuję. Rysujemy sobie. Taką kulkę tu mamy, tu mamy trochę większą. Tu mamy małą. Tu mamy kwadrat. Rysujemy. Tu mamy mniejszy, tu najmniejszy. Tu mamy takie ukośniki jakieś. Tak to jest mniejsze, w drugą stronę. O, tu mamy spray. Tak rysuję, albo większe. O, to właśnie było na przybliżeniu. Tu jak wybieramy sobie i możemy sobie pisać coś tam. Tu mamy linię. Sobie robimy. No i tak to jest mniejsze, to można ustawić. No, tu się czyści obraz i wyczyść obraz. Mm. I tu mamy linię. Załapiemy ją i możemy sobie wyginać w tym. Tu sobie robimy jakieś takie ramki. Tu trochę takie. A w trzecim to całkowicie zamalowujemy.
W tym bierzemy takie sobie jakieś tam rysuję, tak jakieś tam tu koło. Mm. Tu mamy takie koło trochę dziwniejsze, tak, no, tak jakby kwadrat jajowaty, czy coś takiego, czy prostokąt. O, no. No to wszystko chyba w tym programie. Dzięki za obejrzenie i czekajcie na następne filmiki. Na razie.